Mm, sorry, ale nagrywam to, ten ogólnie głos jest nagrywany później niż to jest nagrane i jakby no. I gram na telefonie, więc to jest dla mnie ogromny problem z lagami. Ogólnie gra to Eternal Nights. No i po prostu tyle wiedzcie. I no. No właśnie tutaj ten... Gadam z kolegami, więc nie mogłem... No gadałem z kolegami wtedy, a więc y, nie mogłem nagrać głosu. I nie mam itemów zakupionych, tylko to jest Custom Night, czyli itemy są za darmo. Ja zrobiłem taką noc, y, że tam serio było to walnięte dosyć. Y, ogólnie nie będę spoilerował, bo wiem, co będzie. A nie, jeszcze nie wiem, co w sumie będzie za chwilę, ale... A no tak, oni tu wyszli. Ojeju. Tu zamknąłem ich. No pięknie, nie? Idzie po niego coś. Idzie po niego coś. Mówię, zaraz tu Foxy przybiegnie. Bo dałem szybsze animatroniki i Foxy to jest... No on biega po prostu tak szybko. No i tutaj oni po prostu mm, otworzyli drzwi. No i przez to umarłem. Przez to umarłem. Aż, kurde, otworzył drzwi mm, mojemu koledze. Kolega mi otworzył koledze mi, mm, mojemu drzwi. No i tak wyszło. Tutaj y, na czacie pisałem grę. <laughs> Tu go znowu zatrzasnąłem, tak, no po prostu się chciałem pośmiać trochę z nich. Mm. Idzie coś po niego. Idzie coś, to jest Freddy.
Kocham to. Freddy idzie po niego i teraz go zje. Pamiętam, o nie, pamiętam. Ja się wtedy zapytałem, czy on wie, że idzie na niego Freddy i on, po... on wtedy otworzył te drzwi i ja umarłem przez niego. No tak. Przecież on był na czwartym poziomie tylko, a on otworzył drzwi. Jeżeli umiecie angielski trochę, to ta gra jest czasami też dla was, jak umrzecie, bo jak umrzecie, to macie... Mm, no jak umrzecie, to y, macie też w ogóle ten. Mm, mogę wam powiedzieć, y, jakie zasady są animatroników, aby przeżyć. O nie, ja pamiętam, jak ona na mnie wleciała. A ja chciałem, żeby kolega zginął. E, kłótni. E, no i Chica nie będzie cię widziała, ale czasami cię będzie widziała. No czasami cię może zobaczyć jakimś cudem i nie wiem, bo to działa czasami tak, że cię zauważy, czasami nie zauważy. No i ogólnie y, Chica działa tak, że jak kucniesz, to y, może cię nie, nie zjeść po prostu. Y, Freddy, y, przed Freddym nie ma ratunku. No Freddy to jest po prostu y, widzi, s, y, słyszy, kurde, ale on nie działa na słuch. Y, no i ten, o, pamiętam, co go tu zabiła. Y, Bonnie to po prostu, no Freddy jak ym, będzie szedł do biura, to wtedy słychać, no jak Freddy idzie, to po prostu słychać wtedy yy, śmianie się. I w, w ogóle wtedy już nie było mojego drugiego kolegi, bo go wywaliło. E, no i w sumie e, to Freddy się śmieje, bądź y, będzie słychać kroki. Jak Bonnie, y, to po prostu nie możecie robić dźwięku, ale też porada ode mnie, własno ten. Y, no, sam ją tak bym chciał, żeby ona była w grze, to że po prostu y, Jak jest Bonnie, to aby wiedzieć, że on, że to on idzie, to po prostu y, będzie czerwone światło gdzieś widać, tylko trzeba mieć grafikę nawet. Y, Foxy też nie ma ratunku. Jedynie to szafka, właśnie tak samo jak przed Freddym, y, przed Chicą można się ukryć. W sumie w, y, no najpierw chciałbym powiedzieć, że przed Bonnim się ukryć da w szafce. No i w takim śmietniczku, jakby takim śmietniczku, że no to nie jest śmietnik, ale no. Przed Foxym też się da ukryć w tym jakby śmietniku e, i w szafce. Przed Chicą można się ukryć w tym samym, co poprzednio wymienione i y, można jednocześnie się ukryć w wentach, bo Chica nie umie wchodzić do wentów. E, Chica nie umie wchodzić do wentów, przez co w ogóle też jest jedynym animatronikiem, który nie umie wchodzić do wentów. Nie wiem, czy tam Puppet umie wchodzić. E, Golden Freddy też nie umie. No, wtedy nie otwierał drzwi, on tylko jednorazowo sobie postanowił otworzyć drzwi w ogóle ten Freddy. A teraz, kurde, Freddy to on se uznał, że, że będzie miał wywalone w to, czy idzie ten, czy ktoś idzie otworzyć drzwi i otwiera drzwi. Najważniejsze jest oczywiście to, aby no. A tak w ogóle to no <clears throat> przed Freddym tylko w szafce i tym śmietniczku. Mm, w, do wentów może wchodzić. No i właśnie to jest po prostu właśnie, no jak chcecie, to se sami lepiej ten. A i taka jedna rada ode mnie. E, spróbujcie e, na Custom Nightie zawsze dawać e, Infinite Stamina, chyba że nie chcecie, bo Infinite Stamina i Run Speed czterdzieści to jest mega fajne combo, bo wtedy można biegać szybko i można se no jak no po prostu jak się biega, to wtedy jest to po prostu fajne, bo właśnie no. A Jak się gra w Story Mode'a, jedyna rada jest taka, aby nie zużywać za dużo prądu. Yy, więcej rad nie dam, bo nie wiem. A tak to to w ogóle... Mm, wracając do rozgrywki, to jest dziewiąta minuta nagrywania. No, dopiero co właśnie widzieliście czas rozmowy osiemnaście minut. Wtedy no dosyć mało rozmawialiśmy. No przepraszam, za, że takie długie, wiem, że nie będzie ten. Jak się komuś, no komukolwiek chce, to niech napisze, że yy, no, że jest w tym momencie. W komentarzach może napisać wtedy kanapka z dżemem, bo nazywam tak cupcake'a z kolegami. Czyli tą jak i że uroczą babeczkę z różowymi oczami. A zresztą Chica w tej grze też ma różowe oczy. Ojeju. Ale da się łatwo w ogóle pomylić Golden Freddy'ego z, z, ze zwykłym Freddym, jeżeli się nie widzi oczu. Bo jak widzisz y, czarne oczy, tylko jedną kropkę w sumie, taką białą, to, to jest właśnie Golden Freddy. A jak jest zwykły Freddy, to po prostu ten. To ma zwykłe oczy. Mm. No a tak w sumie jak gracie na nieskończonym prądzie, mm, to nie radzę dawać puppeta, bądź y, patrzeć ciągle na front area, z czego co pamiętam, kamera zero cztery. Y, no i jak tam będziecie mieli recharge, to przesiadujcie ciągle na kamerach i bierzcie recharge, chyba że macie Freddy'ego powyżej pięciu, to wtedy jest niebezpiecznie, bo Freddy mam, wam może wparować do ten i możecie nie recharge'ować puppeta. No i właśnie tam jest Music Box i musicie go recharge'ować przez kamery. E, bo, bądź z bliska chyba się da też. No ale to jest właśnie też takie trochę też ciężkie, bo no trzeba ciągle y, tego puppeta utrzymać. No a tak w ogóle to y, Jak chcecie porady do gry, to czasami ten, y, to powiem wam, że śrubokręt może się naturalnie y, tak po prostu zrespi się w biurze. No, śrubokręt jest ogólnie do otwierania wentów y, tych z klap, no, tych z kratą taką do otworzenia śrubokrętem. I śrubokręt może się y, zrespić tylko w jednym miejscu y, na jedną grę. W sensie, no, te miejsca, y, z- które znam, że może się zrespić. Y, Power room, kuchnia, biuro. Y, Kuchnia to jest we front areas, czyli musicie wyjść za employee zone i musicie y, po prostu y, pójść tam do lady i tam może będziecie mieli. E, możecie mieć też w Power Roomie, czyli w backroomsach. E, to będzie w backroomsach, czyli po prostu ten. E, no w backroomsach to może być w Power Roomie. Mm, Chyba w testing roomie może być. E, no i dalej to w sumie już nie pamiętam. Ale macie poradę ode mnie, że w sensie taką poradę y, na granie, y, na taką szybką gierkę, gdy wam się nie chce nic robić, no to po prostu to jest porada ode mnie, że fajną y, zabawą w- nawet samemu jest oszukiwanie animatroników. Mm, Gdy macie na zero na Custom Nightie, jak weźmiecie sobie na zero animatroniki, wszystkie, to możecie dać y, na zero. O, i widzicie, tu jest Golden Freddy, bo on miał takie czarne oczy z białą kropką. I właśnie y, możecie odszukiwać animatroników, bo y, czasami się respi jeden na scenie zwykłej. Czasami się potrafi mm, zrespić w backroomsach ich nawet dwóch. Jak wyłączyłem, to y, była ci, jak miałem tylko cupcake'a, to mi się y, Chica i Bonnie zrespili w backroomsach. Freddy chyba wtedy był w kuchni, tak już y, tam za drzwiami. I No, to jest właśnie fajna zabawa, bo w ogóle cupcake yy, u mnie się pierwszy raz, kiedy go wyłączyłem, to było dosłownie przed szkołą i jak to ten, ja to tak na szybko zrobiłem, bo przecież no, trzeba było się śpieszyć i po prostu yy, wtedy nawet spoko było, bo mi się cupcake zrespił w ogóle w testing roomie. A to nie był Bonnie? Nie, yy, Bonnie się chyba zrespił w power roomie. Albo to... Albo to może... Albo Cupcake, albo Bonnie był... No to mi się właśnie telefon ładował. No i po prostu ten. Mm, yy, sobie ten. Yy, to ten. No w sumie to albo Bonnie, albo Cupcake mi się zrespił w Power Roomie. No i a... No Bonnie był w Power Roomie, a e, Cupcake był w Testing Roomie. Czy nie? Czy było na odwrót? Już sam nie wiem. E, wiem, że na pewno Foxy zawsze jest na swojej cenie, w, y, scenie. W... Nie wiem, jak tam miejsce się nazywało, ale wiedzcie to, że y, Foxy jest niebezpieczny. <laughs> Jak są szybsze animatroniki i ustawicie sobie y, szybkość na czterdzieści biegania, to wtedy po prostu nawet wtedy nie macie szansy uciec. O, kanapka z dżemem i z pociskiem nuklearnym se postanowiła już iść. Pamiętam, co ona chciała uciec i otworzyłem drzwi, żeby se tam do nas podeszła. Ojeju. I ona się w ogóle wtedy zgliczowała w, w drzwiach.
Yy, chyba więcej porad nie daję, ale właśnie polecam yy, się pobawić tak w chowanego. Jakby z tymi animatronikami, tylko będziecie wiedzieli zawsze, gdzie one mogą być, ale nie zawsze w sumie. Bo tak to to Bonnie się często w backroomsach y, zrespi, bo on tam w ogóle też często chodzi. Mm. Ale mi się czasami respił też na scenie. Y o, tutaj właśnie napisałem biedna kanapka z dżemem. Mm. Biedna kanapka z dżemem i pociskiem nuklearnym. Bo tak to mój kolega y, to powiedział właśnie, mm, nazwał kanapka. Y, no historia nazwania kanapka z dżemem to po prostu e, no, historia powie, e, mówienia tak na cupcake'a, no to jakbyście chcieli wiedzieć, to mój kolega nazywał go, bo to w sumie y, on tak dziwnie nazywał go Pumpcake. Później y, powie, powiedział na niego kanapka. Później zaczął mówić na niego kanapka z dżemem. A później mu, mm, właśnie kanapka z dżemem i świeczką, bo tam była świeczka. No i wtedy się właśnie, przed chwilą to, jak możecie ten, to ja się wystraszyłem tego jumpscare'a, bo dosłownie mnie tu Foxy tak wystraszył. Yy, I radzę sobie wziąć free revive zawsze, bo mm, no odrodzenia się zawsze, zawsze przydają. Bo jak nie macie odrodzeń, to jesteście skończeni. Mm, no i tak w ogóle to jak y, była kanapka z dżemem i świeczką, y, to wtedy mój kolega wymyślił kanapka z dżemem i nabojem. Bo jakby w ogóle ta świeczka, on, ona jest na, na, na cupcake'u. I wtedy to mm, ten E, no i wtedy właśnie jak nabój był, to i- ja w sumie jak nabój, no to wiecie, pocisk nuklearny, bo to jest też ten. Ja w ogóle tutaj pamiętam, co mnie ten. Bo Foxy potrafi mnie zjeść szybko. I ja pamiętam, co ja się wystraszyłem, że e, tak wtedy mówiłem do tego Frediego, dlaczego ty tu byłeś przy tych drzwiach? Dlaczego ty tu byłeś przy tych drzwiach? Bo w, ja wtedy chciałem wypuścić Foxy'ego. Ojeju. Jak dalej to oglądacie, to możecie napisać y, w komentarzach w sumie mm, kanapka nuklearna. Kanapka nuklearna. Normalnie napiszcie w komentarzu kanapka nuklearna, jak chcecie. Y, Jeżeli dotrwaliście do tego momentu w ogóle, bo wątpię, że ktokolwiek będzie oglądał do tego momentu. Więc chcę zobaczyć, kto dotrwał do tego momentu, bo jakby ja mogę czasami serio, na, na, nawet subskrypcję mogę dać. O, pamiętam. Ja mu wtedy mówiłem, zejdź z tych kamer, bo kamery są tylko moje, bo w drużynie się przyjęło już, że e, to ja używam najwięcej kamer, że to ja jestem tym królem kamer, e, że to ja ciągle siedzę na kamerach ogólnie. E, informuję grupę o tym, e, o tym, co się zbliża. Na przykład e, Freddy idzie. A, pamiętam, co tu Golden Freddy se siedział. No i właśnie ja często próbuję tak zrobić, żeby ten, żeby Foxy był blisko drzwi, żeby po prostu nie wychodził na, no, ten. Ja pamiętam, co wtedy Foxy przyszedł, co ja się tu schowałem po prostu i no po prostu czasami w tej grze da się serio pośmiać, bo jak jesteście fanem FNAFa na przykład, to warto zagrać, bo jakby gra jest fajna. Gameplay, mm, story mode nie wiem. Yy, A ten, a custom nighty to potrafią być nawet spoko, bo no, tylko zapamiętajcie, aby dać największą ilość możliwą tego yy, czasu sekund mijania. Tam będzie napisane trzy kropka zero seconds, czyli seconds. Yy, powinienem powiedzieć, nie? Seconds. I jak będzie, to wtedy no, tam będzie napisane mm, napisane y, liczba. No dobra, no, no jakaś cyferka, na przykład jeden kropka pięć seconds, czyli seconds, y, no ogólnie sekund i no. No i właśnie to sekund ten. No i jak już sekund ten, mm, jak już sekundy ustawicie na trzy, y, to wtedy będziecie mieli tak, że będziecie mogli sobie ten, no będziecie mogli, no kurde, ja muszę się streszczać, będziecie mogli, to czym ja gadałem? Yy, będziecie mogli być dłużej w szafce na przykład, bądź w tym śmietniczku. W ogóle zawsze próbuję wypuścić Foxiego, jak jest. No i raz jak Chica yy, miała rękę w tym, to od razu jak wychodziłem, to dostałem od razu jumpscare'a. No jak jesteście fanem FNAFa, to radzę zagrać, fajna gra. Yy, no i ogólnie rzeczy to mm, biuro jest podobne jak z FNAFa jeden, tylko jest bez świateł. I to są po prostu takie o drzwi. To to nie jest z FNAFa dwa. Nie wiem, nie jestem jakoś FNAFem ten. Tu nie ma świateł i ten, i tych szybek, co były we FNAFie jeden. No i ogólnie jest też ten. To jest jakby... No to jest właśnie taki...
E, animatroniki z FNAFa dwa. No nie ma toy animatroników. Jeżeli pójdziecie do backroomsów, to wtedy będziecie mieli toy animatroniki. Ojeju. dwadzieścia osiem minut będzie. Dzisiaj napisałem, że koniec nagrywania zaraz. Tylko kurde, jak ja nagrywam ten głos, no to już mi po prostu jest mi ciężko, bo dwudziesta pierwsza osiemnaście. Ogólnie to jest mój znak nagrywania, bo no, lubię koty, nie?